Mamy rok 2449. Imperium powoli zasypia. Potęga ludzi przemija. Zasłaniana jest przez korupcję, lenistwo i plugawców wierzących w koniec świata. 2 lata temu miała miejsce masakra w Waldbach. Ot zwykły protest uciśnionego chłopstwa i biedoty zebranej tam pod duchowym przewództwem Talaka, białej dłoni Sigmara. Zbierał on ludzi z całego imperium, bez dachu nad głową, żebraków i innych włóczęgów. Tych, którym w życiu nie wyszło i obwiniali swoje porażki tym, że inni mają lepiej. Krążył tak po całym imperium, zbierał ludzi bez grosza. Pokazywał im nową drogę, jaką było skromne żebractwo. Tak też głównych swoich sprzymierzeńców za każdym razem, raz po raz wysyłał do Altdorfu, gdzie to prawie każdy żebrak swojego czasu powiązany był z Talakiem. Taka sytuacja nie była na rękę nikomu w Altdorfie, a w szczególności bogatszym rodzinom, których to interesy cierpiały na nadmiarze biedoty na ulicy, która to odstraszała chętnych do zakupów. Tak też stwierdzono, że Talak, jak i jego świta, Altdorf muszą opuścić. Tak też zrobili bez większego uprzykrzania się, bez większych protestów. Talaka Biała Dłoń Sigmara powiedział jedynie na odchodne, iż ten, kto wyrzuca dzieci Sigmara z ich domu, przed Sigmarem stanie i odpowie za ten czyn. Wtedy nikt jego słów na poważnie nie brał. Tak też wyruszył na południe, w kierunku Averlandu. Tam też w niewielkim miasteczku Waldbach osadził się, jak i swoich ludzi. Niewielkie miasteczko na uboczu, gdzie wieści z imperium rzadko docierały. Przez 3 miesiące udało mu się zdobyć tam na tyle dużo wpływu i na tyle dużo ludzi oczarować, by wywołać coś na modłę buntu. Nagle niewielkie miasteczko ni stąd, ni zowąd przestało płacić podatki i wpuszczać jakichkolwiek wysłanników od księcia. Jakakolwiek władza centralna tam nie obowiązywała. Wszystkim zarządzał Talaka.
Talaka swoich stronników zbierał z odległych krain. Masa ludzi, którzy nie mieli żadnych perspektyw, dołączyła do niego. Tak też sam książę Rupert III, władca Averlandu, rozkazał pacyfikację z użyciem wojska. Żołnierze księcia oblegali miasto kilka miesięcy. Nie przyniosło jednak to żadnych skutków. Opór był silny, a straty spowodowane możliwym otwartym szturmem były zbyt duże, by książę mógł je zaakceptować. Część żołnierzy przeszła na stronę Talaka, widząc w nim proroka, tego, który został wybrany przez bogów. Gdy sytuacja zdawała się już całkowicie beznadziejna, a coraz większa część wojsk przechodziła na stronę Talaka, książę Rupert stwierdził, iż wynajmie kompanię najemną, która takowego zadania pacyfikacji miasta się podejmie. Wiele czasu takowych kompanii szukał. Nikt zadania podjąć się nie chciał. Aż znalazł trzy kompanie najemne, które za odpowiednią zapłatę zgodziły się podjąć. Została podpisana z nimi też tajna umowa, na mocy której mieli pełną swobodę w działaniu i dobraniu środków, by miasto zostało wyzwolone. No właśnie. Masakra w Waldbach. Wiele osób na samą myśl o niej przechodzi gęsia skórka i nie chce o tym mówić, jeżeli mieszkała w okolicy. Masakra w Waldbach. Tak, to była masakra. To była rzeź. Strumienie krwi lały się z ciał ofiar. Siły księcia, widząc tą masakrę przeprowadzoną przez najmitów, rzuciły się na pomoc wieśniakom, mieszkańcom, których po części nawet i znali. Swoim niedawnym towarzyszom broni, którzy przeszli na stronę Talaka. Tak też najemnicy przygotowani na taką ewentualność wyrąbali ich co do nogi. Sroga kara ich za to spotkała. Książę w wielkiej złości, iż jego armia poległa, a teraz musi opróżnić swój skarbiec, by spłacić najemników. Stwierdził, iż takowego przymierza z nimi nie zawarł. Umowa jest nieważna, a oni odpowiedzą za morderstwo. Żołdu oczywiście żadnego im nie wypłaci, gdyż według niego żadnej umowy nie było.
Sprawa chyliła się ku końcowi. Najemnicy mieli zostać wybici co do nogi. Jednak wtedy sam wielki teogonista wziął sprawę w swoje ręce. Stwierdził, iż skoro walczyli za wiarę, a tłumaczeniom księcia nie dawał stuprocentowej pewności, nie chciał uwierzyć, żeby to najemnicy w taki sposób obeszli się ze zwykłymi mieszkańcami. Wydał bullę i każdemu z owych najemników, którzy brali tego dnia w tej masakrze, dał list, na mocy którego żadna przykrość ze strony władz nie może go spotkać. Minęły 2 lata. Najemnicy z kompanii żyją. Nie można powiedzieć, że jak gdyby nigdy nic. Ale żyją. Do dziś każdy strażnik dróg czy inny przedstawiciel prawa, gdy spotka jednego z członków owych kompanii, źle im życzy i szuka tylko i wyłącznie sposobu, żeby zamknąć ich i doprowadzić przed oblicze sądu. Gdy choć jeden z nich bulli przy sobie mieć nie będzie, z pewnością wiele przykrości go spotka. Nie jeden łypi na ich zgubę, lecz każdy z najemników pamięta, iż sprawcą tego wszystkiego jest książę Rupert, który do dziś żołd nie wypłacił. Życie jednak toczy się dalej. Minęły 2 lata. Jest rok 2449. Flufenzeit. Czas zimowania się skończył. Teraz zaczyna się czas zarobku.